Cześć, witam z powrotem na kanale regeneratywnie.pl. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o kilku moich obserwacjach odnośnie zimowych owiec. Prawda jest taka, że w zeszłym roku mieliśmy tylko 6 owiec zimą, 5 owiec i barana. I to były młode, młode osobniki, bo owce były z lutego poprzedniego roku, baran też był mniej więcej tak samo, więc to była ich pierwsza zima i one nie miały od kogo się uczyć, bo jakby ja je kupiłam młode i nie miałam żadnych starszych owiec w stadzie. I one, widać było, że one tego śniegu nie ogarniały. Kto z Was mnie śledzi od początku, to wiecie, że one też całą zimę były na zewnątrz, ale one, jak spadał śnieg, to one jadły siano, może coś tam <laughs> próbowały skubać spod śniegu, ale tak naprawdę głównie opierały się na tym, co nad tym śniegiem mogły znaleźć i na sianie. Teraz sprawa wygląda zupełnie inaczej. To stado mamy dużo większe, w tym są i młode owce, i starsze owce, a najstarsze to mają nawet 7 czy 8 lat. I te doświadczenia międzypokoleniowe widać, że są przekazywane. I to, co zaobserwowałam w tym roku, to to, jak pięknie owce sobie radzą z wybieraniem trawy spod śniegu. Jak spadł pierwszy śnieg, to trochę się martwiłam, jak one sobie z tym poradzą, ale dosłownie wystarczyło 24 godziny i one już sobie ogarnęły, przypomniały sobie z zeszłego roku, jak tą trawę spod śniegu się wykopuje. I zaczęły to robić. I zarówno wbijają nos w takie większe kępy traw, żeby tam ze środka te najcieplejsze, najbardziej zielone trawy pobierać, no bo prawda jest taka, że śnieg to jest trochę jak taka pierzynka i mimo, że na zewnątrz są minusowe temperatury, to pod takimi pierzynkami to te źdźbła traw są w całkiem niezłym stanie i tam jest tak naprawdę trochę cieplej. Więc one sobie tym nosem pobierają te trawy, a do tego raciczką sobie po prostu ten śnieg przegrzebują, przekopują, przesuwają i jak przeprowadzam owce na świeżą kwaterę i wszystko jest przykryte śniegiem, to po 24 godzinach właściwie ten śnieg jest taki poprzerzucany i spod niego właściwie każda kępa trawy jest wyjedzona. Jestem zachwycona, jak one sobie radzą, no ale jedyne co teraz nawet nie mogę powiedzieć, że mam problem, ale wydaje mi się, jeszcze nie jestem przekonana, czy te owce to umieją robić. A mianowicie teraz przychodzi ta fala ochłodzenia. Jak kojarzycie, teraz przez ponad tydzień mają być minusowe temperatury i opady śniegu. No więc owce wróciły do nas, na nasze pastwiska i dostały trochę siana. No a z sianem oczywiście doszło do wzrostu pobierania wody.
I to, co mówią ci wszyscy guru od owiec pastwiskowych, na których się opieram, to że owce zimą, tak długo jak jest śnieg, to nie ma problemu z wodą, bo one jedzą śnieg i w ten sposób zaspokajają pragnienie. Nie jestem pewna, czy te moje owce to umieją robić. Będę musiała to zaobserwować w najbliższym czasie, no bo jednak jak one są na sianie, to pobieranie wody wzrasta drastycznie. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale na przykład u nas przez większość roku myślę, że możemy powiedzieć, że średnio mieliśmy 50 owiec w stadzie. No i u nas w ciągu lata i no wiosny, jesieni, tak długo jak były wyłącznie na trawie, to one wody właściwie nie piją. Ja im tam przynosiłam codziennie, nie wiem, 5 litrów wody, wymieniałam im wodę w kastrze, ale tak naprawdę ja im przynosiłam 5, może czasem 10 litrów wody i na drugi dzień co najmniej połowa zostawała. Właściwie się nie zdarzało, żeby ta kastra była pusta, no chyba że były jakieś wyjątkowo duże upały, a ja akurat im tej wody trochę mniej przyniosłam, ale to były może w całym roku 3 razy się zdarzyło, że ja przyszłam i w tej kastrze wody nie było. No a jak dostają siano, no to nagle z tego, nie wiem, spożycia 3 czy 5 litrów, spożycie wzrasta do 50 litrów wody nagle. No i to jest problem dla nas, bo nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, musimy to logistycznie rozwiązać. No już chodzenie z wiaderkiem to nie do końca jest to, co się w takiej sytuacji sprawdzi. No ale właśnie teraz muszę poobserwować, bo teraz mamy bardzo dużo śniegu, jest tak ze 30 centymetrów, a może nie 30, 15 centymetrów śniegu jest i owce mają na kwaterze teraz dużo niewzruszonego śniegu. Teraz jak wróciłam do domu po przyniesieniu ich, żeby zjeść obiadek, to sobie chwilę poczytałam i te zagraniczne źródła mówią, że tak długo jak mają owce dostęp do takich połaci niewzruszonego, niezdeptanego śniegu, to że to im powinno absolutnie wystarczyć jako wodopój, <laughs> chyba tak to mogę powiedzieć, ale nie jestem pewna, więc będę obserwować, ile one piją. Oczywiście na razie, jak tylko przyniosłam im wodę, one zjadły sobie siana, tak jak widzieliście teraz na filmiku, no i od razu całą tą wodę wypiły, właściwie zanim zdążyłam, bo ja je przenoszę na nasze kwatery, dostają siano i im ścinam gałęzie sosen, bo strzyżemy sosny od dołu, więc zawsze dostają codziennie świeże sosny. No to zanim im te sosny poprzycinałam, no to już wody w ogóle nie było, więc poszłam i przyniosłam więcej. I zobaczymy. Nie wiem, czy to jest tak, że one mając wybór najpierw wypiją wodę, a potem po prostu zaczną jeść ten śnieg, czy one tego nie umieją, no bo podejrzewam, że jeżeli owce mają zawsze ten dostęp do wody i on jest zawsze nieograniczony, no to może one się nie uczą tego śniegu jeść, nie wiem, nie wiem. Jeśli wy macie doświadczenie, no to chętnie bym się dowiedziała, jak to u was wygląda, no bo powiedzmy sobie szczerze, jak nie trzeba tej wody im dostarczać, to życie staje się dużo, dużo prostsze. To każdy z nas wie.
A no i oczywiście zimowe owce to się wydaje, że to są owce zmarznięte, jeśli nie są w oborze. Kilku sąsiadów się mnie zaczepiało i się pytało, czy te nasze owce nie marzną. No oczywiście też mam to z tyłu głowy, cały czas się przyglądam tym owcom, czy one nie wykazują jakichś objawów zmarznięcia, ale prawda jest taka, że nie za bardzo, bo owce kiedy, przynajmniej tak jak na tyle, na ile rozmawiałam z doświadczonymi hodowcami, owce, gdy są zmarznięte, to one się ściupiają w takie koło głowami do siebie, no i zakładałabym, że gdy śpią, to też śpią takie przytulone do siebie, żeby było im cieplej. A tutaj jak nawet do tej pory mieliśmy takie pojedyncze wieczory, kiedy lekko śnieg pruszył, więc tego śniegu nie było tak naprawdę dużo na trawie, ale rano widać takie ślady, gdzie każda owca spała, takie placki wytopione. I prawda jest taka, że każda z tych owiec spała osobno, więc nie wyglądało to na to, żeby im było jakkolwiek zimno. Kolejna rzecz jest taka, że tak naprawdę śnieg specjalnie owiec nie wychładza. To jest trochę taka ciekawostka, że owcom mróz nie przeszkadza, bardziej im przeszkadza silny wiatr i oczywiście najbardziej im przeszkadza deszcz, więc taki deszcz w taką mroźną pogodę to jest chyba najbardziej niebezpieczna rzecz. A śnieg, nawet robiono badania, mierzyli temperaturę ciała chyba powierzchniową bydła, które chodziło po śniegu i prawda jest taka, że te owce, które mają na sobie taką pierzynkę ze śniegu, to tak naprawdę są cieplejsze niż te, które tej pierzynki nie mają, bo taki leżący na ciele zwierzęcia śnieg to jest też swego rodzaju izolacja. No i kolejna rzecz, o której musimy pamiętać, to że przeżuwacze mają w żwaczu taki kompostownik, a jak wiecie, kompost potrafi sporo ciepła produkować i te owce tak naprawdę są grzane od środka, więc one zupełnie inaczej tą temperaturę odczuwają niż my. I mimo, że nam by się wydawało, że jest strasznie zimno i że te owce są takie biedne, to one wcale nie muszą tak samo uważać. Pamiętam w zeszłym roku, kiedy te moje owce były na pastwisku i przyszły jakieś takie większe mrozy, tam minus 10 czy coś i tak się zmartwiłam, żeby nie zmarzły właśnie i chciałam je zaprosić do obórki. Ta obora jest to jest takie pomieszczenie, które jest cały czas otwarte, no ale oczywiście tam była wyścielona słoma i paśnik i wszystko i otworzyłam im tam tą obórkę i je tam zawołałam, żeby mogły przyjść i one temat totalnie olały. Przyszły na chwilę i wróciły na pastwisko, bo najwyraźniej im ten mróz wcale nie przeszkadzał, więc to też nie jest tak, że my powinniśmy naszą miarą mierzyć tego typu zjawiska. Bardziej ważniejsze jest chyba, żeby obserwować, jak te zwierzaki się zachowują, bo one nam powiedzą, czy tam im jest zimno, czy nie. I prawda jest taka, że teraz one są u nas, mają takie potężne sosny, pod którymi mogą się chować. Pod tymi sosnami, mimo że mieliśmy takie opady śniegu, to nawet tego śniegu nie ma.
I one tam sobie chowają, mają też te wiatki i wydaje się, że absolutnie im ta sytuacja wystarcza i jest dla nich bardzo komfortowa. Z tego, co wiem i z tego, co się dowiadywałam od wielu hodowców, to owce, które są cały rok na pastwisku, chorują dużo mniej niż owce zamykane w owczarni. Owczarnie są dla owiec bardzo nieprzyjaznym środowiskiem. One nie lubią wilgoci, one nie lubią zamknięcia i tak naprawdę to zamykanie w owczarniach przecież zostało stworzone po to, żebyśmy mogli przeprowadzać wykoty w środku zimy, żeby na Wielkanoc, czy tam kiedy tam to święto takie tureckie jest, gdzieś tam w środku lata chyba, kiedy oni tą jagnięcinę jedzą, no i żeby ją im zaoferować tą jagnięcinę, no to zaczęto te owce wykacać w środku zimy, no a żeby je wykacać w środku zimy, to trzeba było je zamknąć do budynków, więc to wcale nie jest dla nich takie optymalne i myślę, że gdyby owce mogły mówić, to by nam powiedziały: weź mnie wypuść i my sobie radę damy. No i nasze owce rzeczywiście pokazują swoim zachowaniem, że to im absolutnie wystarcza i jest to dla nich bardzo komfortowe. Okej, ja dojechałam na farmę, idę odwiedzić zwierzaki, idę zamknąć kury. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam Was i dziękuję Wam za Wasze wszystkie pozytywne komentarze i słowa wsparcia. Jeszcze raz zachęcam do wejścia na www.regeneratywnie.pl i jak tylko uruchomimy nową stronę, to oczywiście nagram nowy film. Trzymajcie się ciepło. Cześć!